Cześć. Myślę, że pracując jako szef, jako menedżer, miewasz czasami takie dylematy, kiedy zwolnić nieefektywnego pracownika, czy to już dobry moment, czy może jeszcze coś z tego będzie i w jaki sposób inwestujesz czas i energię w tę osobę. I może tak się zdarzyć, że ten mało efektywny pracownik zrobi Ci swego rodzaju prezent i przyjdzie do Ciebie z chęcią rozwiązania umowy o pracę. I na przykład będzie składał wypowiedzenie albo będzie proponował Ci porozumienie. Jestem za tym, żeby wynegocjować no, dobre warunki dla obu stron. Czyli na przykład, żeby przekazał wszystko to, co ma do przekazania i żeby ten okres wypowiedzenia, czy okres, no może nie wypowiedzenia, ale okres porozumienia skrócić. Jeśli się nie da, to niech będzie on taki, jaki, jaki jest. Natomiast zachęcam, żebyście rozważyli, żeby pracownik, który już chce odejść, nie świadczył dla Was pracy. Czyli niech przekaże wszystko to, co ma do przekazania innym pracownikom i niech nie wykorzysta urlop i niech nie świadczy pracy. Moim zdaniem, po pierwsze, zamkniesz już pewne drzwi za sobą i nie będziesz pchać energii w to, nie będzie takiego ciągnięcia zespołu w dół, ale też zamkniesz temat w taki no, pozytywny sposób, bez palenia mostów. No bo you never know, czyli nigdy nie wiesz, kiedy, z kim się spotkasz. Mam nadzieję, że ta inspiracja Ci pomoże. Dzięki, cześć.